Dzień dobry wszystkim w niedzielę. Właściwie good afternoon jest po południu, czyli miłego popołudnia. Jest u nas dżdżysty dzień. Tutaj we Wrocławiu i w okolicach pada już od wczoraj. Inni widziałam na pogodzie cieszą się nadal upałami. Chociaż nie wiem, czy to się cieszyć, bo jednak brak u nas było wody dość mocno, więc to może dobrze, że spadło troszeczkę. Także stoję tu przy tej nawłoci kanadyjskiej, o której może już kiedyś opowiadałam, jak to kiedyś zasadziłam nawłoć z sadzonki kupowanej w szkółce, a potem okazało się, że wszędzie dookoła kwitną naturalnie nawłocie, ale już nie wysadzałam jej, ponieważ zawsze w tym miejscu, które teraz właśnie pokazuję, trochę się oddalę teraz, była taka pusta plama, przynajmniej na wczesnej wiośnie i nawet późnej wiośnie, a nawet na wczesnym lecie. Ta nawłoć, kiedy się rozrasta, zasłania wszystko, nawet tutaj zasłania tą morwę, która tutaj jest drzewko morwy, które wcześniej daje mi owoce w lipcu. Zanim tam po lewej stronie pomarańczowi się rokitnik, są owoce rokitnika. Za nawłocią widać fiolet werbeny patagońskiej, która jest wsadzona w tamtym roku. Myślę, że nieźle to wygląda. Także ten sierpień się zaprezentował ładnie. Tu w bieli na początku widać wykwit jeden mieczyk, czyli gladiola, drugi żółty, trzy hosty z przodu. Też widać takie plamki tutaj zieleni, bieli, tu jest pięciornik krzewiasty tu za motylkiem. Na dole jest brunera, która oczywiście kwitnie na wcześniej wiośnie, ale ma bardzo ładne liście, takie srebrzyste. Też jest plama żółtego pięciornika. O tutaj zaraz za hostami. I drugi raz zakwitł złotlin. To są złotliny, wiosenny kwiat. Z tyłu tam jeszcze widać rudbekię, która też tutaj za morwą właśnie koło werbeny. O tu na dole te żółte rudbekie pięknie mi się tutaj rozrosły. Po prawej jeden krzaczek wanilii fres, to jest mój drugi wanila. I jeszcze resztka przetacznika kosowego i odętki wirginijskiej. Natomiast też tu z tyłu jedna jeżóweczka. Ja nie mam ogrodu suchego, preriowego, więc to znaczy, no to jest gleba nie do końca dobra taka na prerię, ale powiedzmy, że to jedna jeżóweczka się przyjęła. Tam gdzieś z tyłu jeszcze jest druga i zauważyłam, że wyrósł mi dzielżan. Dzielżan, jeden krzaczek, znaczy jeden kwiat. Tutaj widzę, że też blisko jest tej rudbeki, więc ładnie się tu komponuje w tym kąciku z werbeną, z owocami rokitnika, które sobie podgryzam po jednym. Też cały czas pięknie się prezentuje ta moja ulubiona malwa. To jest malwa Drzewiasta, bylinokrzew, jak ja mówię, ponieważ to jest też półkrzew, różnie go zwią. Wyjściowo w krajach, z których pochodzi, to jest raczej bylina, ale to znaczy zależy, jak na to popatrzeć, bo u nas wiadomo, ona wyrasta jakby od, zupełnie jej nie ma w zimie, prawda? Wyrasta jakby od zera, ale w tym miejscu, gdzie rosła w tamtym roku. W innych krajach pewnie kwitnie cały sezon, w tych tropikalnych, ciepłych, na przykład gdzieś w Ameryce Południowej. Co tu jeszcze jest? Perowskia kompletnie się po deszczach położyła, więc nie mam tu osłon, żadnych podtrzymywaczy, więc po prostu tak leży. W tym gąszczu jeszcze odżyła jedna żurawka, lime. No i powoli rozchodnik okazały powoli dojrzewa. Co tu jeszcze widać? Mam groszek, który wysiałam w donicy po nieudanym jakby po moich padłych malinach. Ten groszek jest, ma tutaj stronki, sobie też je podjadam. I jest jeszcze ciągle moja okrywowa ulubiona Happy Chappy, to jest ta różowa różyczka, ona już kwitnie drugi miesiąc. To prawda się zupełnie położyła, to są dwa krzaczki, ale robią mi tutaj efekt masy, także praktycznie ogród przestałam już ogarniać teraz w sierpniu, ponieważ on już rządzi się swoimi prawami. Po prostu już się tak rozrósł, jak to na wiośnie nie można było, znaczy było pełno pustych miejsc, teraz praktycznie wszystko tak wybujało, że nie mogę wejść w niektóre miejsca. Pokażę tylko na końcu, tam ciemnych winogron chyba nie widać, wejdę tam kiedyś w długich spodniach, a teraz pokażę tylko tutaj z tyłu, jakie mam piękne owoce białych winogron, bo mam białe i tam dalej są też ciemne, może widać troszkę. I na dzisiaj wystarczy. Jeszcze mówiłam w innych dniach o moich powojnikach bylinowych, ale to dzisiaj już wystarczy, także myślę, że no taki zrobił się mocno wybujały ten ogród. Lubię go, chociaż tak jak powiedziałam, mam wrażenie, że trochę go nie ogarniam, a co wynika z tego, że już rządzi się swoimi prawami, to znaczy wszystko pozarastało, ale za to nie ma chwastów, a jeśli jest trochę, to w zasadzie ich nie wyrywam, bo jest taki efekt masy teraz i wszędzie zresztą kora, więc ta kora też trochę blokuje nadmierny rozrost chwastów. Ale myślę, że nie jest zły ten efekt. Może jakieś tam błędy popełniłam. Dałam troszkę okrywowych krzewów, trochę takich ozdobnych kwiatów No, najgorzej może wygląda ten kącik po lewej stronie, który no ciągle myślę, jak tu rozwinąć ten problem, bo tutaj no jest ta donica z posadzonymi niedawno marcinkami, z hakonechloą. Trochę nie wszystko tu wyszło. No i jednak rozwinęły się troszeczkę. Jeszcze pokażę może te begonie, które sadziłam z bulw. Trochę coś z nich już wynika. Nie jest to może efekt wow, ale no i tu jeszcze widać ten bylinowy purple, China Purple, ten clematis. Natomiast jest tutaj taka troszkę jednak dziura po tym Stefanie Franczaku, który dawał show w lipcu, ale też zasłoniła go jarzębina, więc no nie ma może koloru. Muszę to przemyśleć, co tu jeszcze posadzić. Posadziłam między innymi na dole, tam nie widać może pnącą hortensję, ale zanim ona będzie do użytku, to no jest tu takie może miejsce do zagospodarowania, więc sprawa jest jeszcze otwarta, także co tu zrobić w tym blue kąciku niebieskim. To ja tyle, pokazuję jeszcze z grubsza, z dalsza mój ogród. Tam po prawej stronie są jeszcze inne hortensje, w tym Vanilla Fraise druga. Jeszcze pokażę moją nową zdobycz, kannę kupioną na wyprzedaży z Leroy. I kończę, bo muszę lecieć, zresztą nie lubię za długich filmów. Może na koniec jeszcze pokażę drugie kwitnienie robini szczeciniastej. To się zdarza w tym roku, widzę wielu i nie tylko drzewkom, też i krzewom. Pokazywałam krzewuszkę. Taki mamy rok po prostu, że te drugie kwitnienia się zdarzają. Widziałam też, że niektórym Magnolia Susan kwitnie drugi raz. Taki jest rok, że są to właśnie drugie kwitnienia. Także pozdrawiam wszystkich. Tu jeszcze z dala widać moją budleję obok hortensji Limelight. I na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich.